Te oczy tam.
Dobra. Gdzie widzisz oczy?
Te lustro włącz tym i spójrz w ciemność. W sensie na lustrze.
O kurwa, tego to ja nie widziałem wcześniej.
No.
Co jest? Dobra, wiesz, o co tu chodzi, Rivien, mniej więcej w tej mapie? Podejdź tu, chodź.
Nie mam pojęcia.
No to podejdź tu. Ta notka ci powie, co masz dokładnie robić.
Reach your hand into the darkness. Trust and read the button in the second mirror room.
Jop. Znowu Steve.
Steve!
Ja jeszcze to pamiętam do momentu, kiedy nie mieliśmy zagadki z tym całym tym.
Tu jest ciemno.
Tak.
O!
The right wall is your best friend, pisze. Jest napisane bardziej.
Prawa ściana, czekaj. To jest ta, dobra.
Prawa ściana jest twoim przyjacielem. Chcesz przywitać tamtego pana?
Do miejsca pobytu. <gasps> Kolega!
<laughs> Kolega, pamiętaj, prawa ściana to twój przyjaciel, nie? O, jest.
O! Small Red Life South.
Small Red Light South.
Muszę podgłosić wall.
Tutaj się otworzył korytarz dokładnie, pamiętam to jeszcze.
<gasps> Ciemno!
Jop. Coś tu powinno być przy ścianie, jeżeli się nie mylę.
O!
O!
Trzy kropki.
Dobra, trzy kropki. Teraz musimy się wrócić, chodź.
Klikłem.
Trochę taki speedrun <laughs> robimy.
<laughs>
Dobra, trzy kropki. Przypominam sobie, że przez te trzy kropki... Tak.
Tu się coś zmieniło?
Herobrine tam stoi.
O! Herobrine! O, już nie.
I go Nimo. Nie podoba mi się ten ambient.
No, ten ambient był taki not cool.
Coś tutaj trzeba znaleźć teraz?
Coś tu mi hałasuje na prawo. Ogień? O, drzwi!
O kurde, faktycznie tu są drzwi, tylko nie możemy tam przejść.
No, coś trzeba znaleźć.
Czekaj, coś dalej?
Czekaj, coś... Czekaj, tu się da iść i jeszcze idę do przodu, do tyłu w sumie. Nie, tu już jest stop.
Tu już jest stop. To były te białe oczy. Ja nie wiem, czy coś w ścianie teraz mamy.
Czekaj, trzy kropki to...
Trzy kropki i coś się niby uruchomiło. Ale też warto sprawdzać po ścianie, nie?
To jest kolejne lustro. Jak je wyłączę, coś się zmieni? Nie. Ty, tu było przejście?
Czekaj, tu były te trzy...
Nie, tu nie było, chodź.
Nie, tutaj przejścia nie było, chodźmy.
Use. Dobra, użyłem.
Już. Dobra, i co dalej?
Użyłem znowu. Jeszcze raz.
Teraz? Czekaj, czekaj. Dobra, jest, chodź. Mamy przejście. Teraz tutaj jest korytarz kolejny.
Gdzie my przejście mamy?
I tutaj od tego momentu pamiętam, że utknąłem z Maxem.
O cię chuto. Ty, bo to jakieś lustro zepsute.
Jop. Pamiętam to jeszcze. This button opens the gate.
This button, ok.
The gate to your second phase. To jest właściwie tutaj.
Gdzie my jesteśmy? What the shit? Czy jestem kłamstwem? Fasolka? W połowie Ty, ja wyjść nie mogę. Bo ja utknąłem.
No nie możesz wyjść, musisz wybrać. I to jest dokładnie I am the sun. I am the stars. I am the sand in the glass jars.
Ty. Bo ja umarłem.
What am I? I tutaj pamiętam, że te wszystkie odpowiedzi to jest kłamstwo. I to nas teleportuje na sam początek, nie?
No właśnie, już jestem na samym początku.
Wezmę, kliknę iluzję.
I teraz pamiętam, że trzeba było kliknąć na to.
Cześć!
My to z Maxem ominęliśmy. Or I am the time. Time is a illusion itself.
Jest iluzja.
Left to the red light lies a new door.
Na lewo od czerwonego światła.
Czyli tam gdzie było to ciało, bo pamiętasz te drzwi?
Tu było czerwone światło? Czy to tamtego ciała?
Tak, prawdopodobnie.
Bo tam było też czerwone światło.
Albo tu? Dobra, to chodźmy tam.
No tu się czerwono świeciło.
Tak jest!
O!
O ja pierdolę, nie gadaj!
Czym ty jesteś? Ten, Morse.
O Jezu, kod Morsa. Locked.
C3, B3, A1, A2, 3, A4.
Door seems to be. Ja pierdolę, co?
Co? Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Co? D. Pierwszy to jest D 100%.
Skąd wiesz, że D? A nie B?
D3. Pierwszy to jest D3, D3, D3. Bo jest tak.
Skąd wiesz, że D3? Czekaj.
Jest T, T, D, T, D, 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 D. To jest D3.
Czekaj. Ty faktycznie. Czyli na początku jest D3.
Tak, to jest 100% D3. Bo kolejne będzie C. Ale cyfry jeszcze nie słyszałem, włączaj.
Czekaj, jeszcze raz. Ty, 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 ty. Jest ty, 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 ty.
C4.
Ty, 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 ty. D3. C4 mówiłeś. Czekaj. Jeszcze raz, włączam drzwi.
D3, C4.
Tu, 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 tu.
A chyba 2.
Ostatnie chyba może jestem w stanie odkryć, bo było ty, ty, czyli tylko A ma takie A, ale.
To jest A. Czekaj. Pierwszy. A1.
Czyli ostatnie to jest A1, mówisz?
Tak. Pierwsze jest D3.
Pierwsze jest D3.
Tak, na samym dole masz.
Dobra.
Teraz masz C4.
Dobra, jest.
Trzecie było chyba A1. Czekaj, odsłucham.
Tak, A1, A1. Dobrze walnąłeś. Ostatnie to jest 4.
To jest E? A jest E.
D3.
I ostatnie jest E4.
I tu jest E. E4, no bo pamiętam, że było, czekaj, E?
Mamy to.
Dobra, jest, easy. Możemy przejść. Kurna, i tutaj dalej już nie wiem, co jest.
A ja to nie, też nie mam pojęcia. Może być zabawniej.
Nie podoba mnie się to. Ale ta mapa mi się spodobała pod tym względem, że to niby jest, kurde, lustro wszędzie. Niby się zdaje, że.
No, a tu się zagadki robią.
Ta, i to jest kurna cholera jasna.
O!
Okej, światło się zmieniło.
Jest czerwieńsze. Czekaj, tu kabel był?
Nie, tu nie było kabla, ale nie mogę kliknąć na drzwi.
Co trzeba teraz zrobić? Może się cofnąć trzeba? A nie, nie można się cofnąć.
Chyba się nie da, nie da się cofnąć.
Chodź tu, bo ty może jesteś wysoki, może tam coś musi sięgnąć.
Gdzie? Tu?
No właśnie nie wiem, bo tu jest jakiś ten, ta...
Nie ma nic, nie wykrywa mi nic.
No właśnie, może na podłodze coś?
Przeszukujemy dywan, Rivien. Zobaczymy, czy jest mokry, czy nie jest mokry.
No mam przeczucie, że to coś z prądem, jakaś zagadka jest.
Dobra, chyba wiem, co musimy zrobić. Czekaj, musimy się respawnąć. Ach, zrobiłem research.
No to już jestem.
Zrobiłem research poprzez myślenie. Cofnijmy się, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Domyśleliśmy się dosłownie. No i dobra, dobra.
Bo pamiętasz, że to za tą ścianą były drzwi, nie? I tu się świeci.
A no.
Czyżby?
Ale czy da się tu sklipować? <gasps> Da się tu sklipować.
Da się! O kurde. Idę.
Dobra, jesteśmy dalej.
Okej, dobra, widzisz, widzisz? Mądry <laughs> jestem, wiem co robić. Proszę się w maszynie nie chować. Co dalej? Mamy iść dalej? Co jest, kurwa?
No, jest tylko jedna droga.
Breaker! Włączyłem go.
A, i teraz możemy wrócić.
Okej, teraz musimy się cofnąć. Teraz może? Tak, można przejść.
No i trzecie nas przepuszczają teraz.
O kurwa. O kurwa.
Druk!
Co to jest?
To jest druk.
O szlag, żem się zlękł.
Moi palusz... Nieważne.
Fucking shit.
Nieważne. Chodźmy w tą stronę. O, może tam.
Tutaj? Tego nie można użyć.
Nie, ta, drugie tam.
No, drugie tam, czyli...
Czemu tu drzwi są pęknięte w dół?
Właśnie nie wiem, czy chcę tu wchodzić. Kurna, tam jest coś niby.
Chyba wiem, co musimy zrobić.
Nie, tam raczej przejść nie możemy, nie? Nie musimy.
Patrz, spójrz na te drzwi, co jest nad nimi.
A, trzy światełka, dobra, widzę, rozumiem.
Czyli pewno musimy znaleźć trzy generatory, czy coś w tym stylu.
My się zespiliśmy tam. Czyli więc może coś tutaj jest.
Tak, tam tu nie byliśmy.
Tak, coś tutaj jest.
Czym ty, kolego, jesteś?
Listen to the walls.
Hmm?
A, po prostu... Ja pierdzielę.
Du, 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 du.
Jest na początku bas, a potem wysoki i schodzi niżej trochę.
Coś takiego. Okej, tu jest wyższy ton, to nie.
Ja przeszedłem gdzieś dalej. O!
Musimy chodzić po tych pomieszczeniach i
Tutaj słyszę coś.
słuchać dźwięków.
Tutaj jest dźwięk.
To jest nie, to jest 500. Pierwsza była taka niskobasowa.
Najpierw musimy chyba walnąć ten najniższy, nie?
Tu. Tu jest dwusetka, o.
Dobra, czyli na początku była dwusetka, potem najwyższy. Dobra, tak, pięćsetka, pięćsetka, chodź tu do mnie. Gdzie są te dwa filary?
Filarze. Tak.
Pięćsetka i teraz
Tu. Chyba 400.
400 i 300. Tak, tak, mam. Nice.
Tak.
I coś to zrobiło.
Czekaj, odsłucham. Jeszcze chyba nie wszystkie. 2. 3.
Tak,
Brakuje tego najwyższego, 600 chyba.
600. Tylko przypuszczam, że może 600 jest za tymi rurami, tylko musimy się jakoś chyba tam dostać.
No właśnie, wydaje mi się, że musimy zrobić tą zagadkę, żeby wyłączyć te rury. O!
Masz?
Słyszę, słyszę. Tutaj, patrz, jak ładnie się nam otworzyło.
O! No i mamy, no i koks.
I co teraz?
Co teraz? Chyba tamte drzwi się otworzyły? Co?
Nie słyszałeś krzyku?
Nie słyszałem krzyku. Nie, Steel przez to nie możemy przejść.
Teraz nie działa.
Może ta drzwi się otworzyły.
No te głosy radiowe też nie pomagają. Pierwsze.
Świeci się. Jest pierwsza. Czy jest coś? Jest! Chodź, chodź, chodź. Tam, gdzie jest ten Volve.
Co masz?
Tutaj. To kliknąć trzeba.
Seems to be connected to a power source.
Co dalej?
I co to daje?
Power source?
No nic nie widzę jak na razie. Może z powrotem? Znowu coś z powrotem tam. Czekaj, sprawdzę.
Wątpiewam. Możesz sprawdzić. Bo power source...
Gdzie była ta ściana?
Faktycznie jest jeden power source przecież tam, nie? Na spawnie.
No. Ty! Chodź tu, ty, tu, ty.
Mam się zespawnąć?
No, wracaj, wracaj, wracaj.
Jestem. Wracam, wracam. No, no, no. O co chodzi? O kurna. Halo kolego, witaj.
Kolega se spadł. Mogę widelec? Dzięki.
Wziąłem ale po co nam widelec? Okej, dobra, wiem. Jesteśmy debilami. Pamiętasz ten kontakt? I pamiętasz, co się stanie, jak wsadzisz widelec w kontakt?
A.
Dobra, lecimy.
Zabawa dzieci.
Gdzie jest ten? Jest tutaj ten kontakt. Jest.
Wracamy.
No to wracamy.
Ach, muszę wstać znowu.
Kurna, takie rozwiązanie. Ja pierdzielę, serio.
Możemy przejść dalej.
O, widzisz? Teraz lecą iskry. Teraz można przejść dalej.
Ano? Exit.
Exit. No i use albo use. Co wybieramy?
No kolejny exit.
O kurwa. Jest jakaś sekwencja kolejna?
Ja bym poszedł...
Jest jakaś podpowiedź?
Gdzie te drzwi nas prowadzą?
Co to się dzieje? Ja pierdzielę. To jest posrane, kurna.
No nie wiem, to jest... Dobra, generalnie ostatnie drzwi to nie są te dobre. Tu się cofam.
Czyli chyba musimy to zrobić metodą prób i błędów, I guess. O, cofnąłem się, wyszedłem stąd.
<laughs> Cofnie nas tam. Tylko pytanie, czy coś się tam zmieniło.
To może musi być jakaś sekwencja, tylko że my znowu tego kurde mol nie widzimy.
Lubię wtykać głowę w ściany.
A są napisane numery na tych drzwiach? Może?
Nie. Nothing.
Bo zerknąłem się.
Nic tu nie ma. O, siema.
12, 3, 17 chyba. Taka ilość drzwi. Tylko nie wiem, w jakiej liczbie ma to pójść. 12, 3, 17. 12, 3, 17. Zapamiętaj. 12, 3, 17. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12.
Teraz 2, 3.
To jest 3.
1, 2, 3, 4, 1, 16, 17. O! Udało mi się! Czekam na ciebie.
O, komura.
No, komura.
So you've made it. Good.
Connection interrupted.
Most people don't make it this far into
I'm sorry to disturb you,
<laughs>
that mirror on level 0.
Elizabeth. You still remember that name.
Serio musiałeś nawiązać do FNAFa?
Listen. I know you're tired of going around and clicking buttons.
Serio? Ja pierdzielę.
Your second light should be on as well. Good luck.
Słyszysz, co to było? Mamy drugie życie. To teraz coś, żeby wyłączyć gazung. Tu się coś świeci na zielono. Tak, można wejść do boiler roomu.
O, czyli tam jednak na spawnie coś. Jestem i co?
Ja widzę.
I muszę tu wejść?
No. Tam stanie się życie twoje o wiele lepsze.
O, jest! O, tak! O, jak fajnie w końcu cokolwiek widać.
O, dokładnie.
Czekaj, a dalej, jeżeli pójdę?
Prawda, prawda.
Ej, musimy iść dalej, Rivien.
Trzeba wrócić chyba już, bo tam
Nie, trzeba iść dalej, da się iść dalej, jest tu ciemno w chuj.
że tam...
Chodź tu do mnie, proszę cię. Cykam się, kurwa. Tylko ta latarka pada na podłogę przede mną i muszę się patrzeć do góry, żeby cokolwiek widzieć.
Czekaj, czy coś...
Widzisz to?
Widzę ciemność. O! Słyszę gazu.
Słyszę rurę. Tu jest rura. I tam jest bezpiecznik, dobra, dobra.
To chyba jest wyłącznik do niej.
Cały czas prawą ścianą idę.
Czyli musimy znaleźć gdzieś się spoilery. My idziemy w jedną stronę. O, są jakieś drzwi.
O!
O!
Hello? Is somebody there?
Co jest, kurwa?
Nie.
What are you doing here?
No nie wiem, co my tu robimy.
<sighs> At least I'm not the only one stuck down here.
Nikogo tam nie ma.
Look, could you help me out?
Ale jakiś jest taki żółty kwadrat za tym.
The power went out all of a sudden, and I've been stuck in this room for days.
No.
The fuse box must have blown or something.
Masz problem. Nie macie tu kolego.
There's gotta be a spare fuse somewhere around here.
O Jezu, fuse'a musimy znaleźć.
If you find a fuse, bring it back here and slide it under the door. Then I can get the power back up and get out of here. But be careful.
Ty, czekaj. To jest okienko, co nie?
I feel like there was a reason why the power went out.
No.
Tyle ci, kurwa, powiem.
<laughs>
Oh, and my name's Walter, by the way. Thanks for helping me.
Dobra, czy musimy znaleźć...
Okej, ten ambient mi się przestał podobać.
Też mi się przestał podobać kompletnie. Nie gadaj, że coś będzie nas gonić.
Jestem tu. Mam nadzieję, że nie. Stąd przyszliśmy chyba.
Musimy spare fuse'a znaleźć. Te światła pojedyncze mi się nie podobają.
Gdzie ty jesteś? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, a ja jestem też nie wiem gdzie.
Poszedłem dalej, przy tym świetle. Poszedłem przy tym świetle dalej. Widzę chyba fuse'a na podłodze.
O, widzę cię. Jest boiler.
Coś tu jest. Jest boiler. Przekręcam. Przekręcam net. Mamy rury teraz. Tam musimy się teraz cofnąć, nie?
Czyli para już nie jest naszym problemem.
To ja idę po prostu. Co jest? Co?
Przed tobą!
Co?
Kurwa!
Co goni? O kurwa, faktycznie tam coś jest za tobą! O jasny chuj, o jasny chuj, o jasny chuj, gdzie my mamy iść? Lewo. Miałeś rację. Ten ambient nie jest przyjazny. Kompletnie.
Tu są szafki, dobra, już wiem, prosto, dobrze idziemy.
Nie tu? Tutaj!
Ta mapa przestała mi się podobać.
Nie, tego nie można wziąć. Take fuse. Musimy teraz do tego typa pójść.
Dobra, mam fuse'a.
Myślę, że w świetle jesteśmy bezpieczni.
To było... Ja bym tu nie stał.
Musimy znowu lecieć prawą ścianą, jak było. Dobra, lecimy naprzód.
No. Bo go przed nami nie było.
Jest! Jest!
On tu jest.
To coś tu jest, to coś tu jest. Dobra, inna droga, inna droga, inna droga. Trzymam się lewej ściany teraz, nie? Kolego, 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 daj mi przejść, cholero jedna ty. Zła ty, kurde, brzydka ty. Dobrze idziemy w ogóle?
Tak. Tu i tu będą drzwi.
Nice.
You actually found one?
Co teraz?
Nice. Now, just let me try to insert it into this slot.
Generalnie jesteśmy w dupie.
O! Coś go zajebało. Coś go zajebało. Mordeczko?
Żyjesz tam? Kurwa. Ogółem Rivien coś go tam zajebało.
No.
Nie wiem, co my teraz musimy zrobić. Czy my musimy wyjść teraz stąd? Jak myślisz?
Chyba tak. Tak. Do tamtego pokoju.
Którego?
Respawn i... Bo tam było przecież gaz nas zablokował wcześniej.
A nie możemy się cofnąć?
Czekaj, te drzwi... Te drzwi się otwarły.
Które?
Dobra.
Które?
Te niebieskie. Nie mogę wrócić, żeby ci pokazać. W tym korytarzu ciemnym były drzwi niebieskie i teraz tam się świeci na zielono. Ty, ja cię stąd zobaczę?
Jezu Chryste.
Chyba nie. A nie widzę cię. Jesteś chyba blisko.
O! To są te drzwi?
No, to te. No.
O! Jestem!
Siema.
Ja pierdolę jestem!
Patrz, patrz, patrz.
O ja pierdolę, kurwa, jak dobrze, że ja tu przyszedłem bez żadnego tego problemu.
To co teraz tu nas czeka?
Tak, tutaj musimy iść teraz. O! Teraz nas teleportowało tu.
Each row, column and equal the same sum.
Each row, column and diagonals equal the same sum.
8, 5, 2.
Skąd wiesz, że 8, 5, 2?
13. Czekaj, liczę. 15. Każda linia, kąt, to jak wynosi tyle samo.
Czyli 4, 8.
Jeżeli sumujesz, czyli sumujesz tą dwójkę, sumujesz piątkę i ósemkę, wychodzi ci 15. Czyli teraz wiesz, że każda z tych innych pól, czyli na przykład ta linia tu, ma wynosić 15, ta góra tu wynosić 15 i tam ma 15 być.
Aha, 8, 1 to będzie 9.
Czy masz na przykład teraz 5, 1, czyli 6, tu musi być dziewiątka, żeby wyszło znowu 15.
Czyli 4, 9, 2. Te 7 plus 5 to będzie...
Tak, czyli trzecią cyfrą kodu jest dziewiątka.
7 plus 5 to będzie 12, to będzie 3.
12, 3,
8, 1 to będzie to 6. Czyli 4, 4, 9, 2, 3, 5, 7, 8, 1,
6, czyli 3, 6, 9.
3, 6, 9. Yep.
Coś się zmieniło.
Granted. Chyba tamte drzwi, chyba tamte drzwi.
Coś się otworzyło, ale co?
Tamte drzwi chyba. Wiesz które.
A, no, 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 no. Jest. Są trzy diody.
No i nice, no i widzisz, udało nam się.
Tu, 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 tu.
Ja pierdzielę, backroomsy, kurwa. Okej, białe światło.
Białe światło.
Idziemy w kierunku światła! Jej. O Jezu, kurwa, jak fajnie, w końcu światło. Ja pierdzielę.
Jest i niebo.
Good.
Connection terminated.
You're still alive.
Przestań!
There are two doors that leads to two different places. Make a choice. There's no going back.
No nie, ja tam bym nie wracał.
There's not going back? No mam taką nadzieję, ale tutaj jest napisane don't listen to him i fake reality. Które drzwi wybieramy? Pierwsze czy drugie?
Bym wziął, wejdę w lewe, bo jestem leworęczny. A, nie mogę, to chodź prawe.
Dobra.
Nie, nie da się w ogóle.
Nie da się. No to jest end of part one.
A, bo to koniec partu.
Ja pierdzielę. Ach.